I tutaj mamy jeden biegun. O, ten drucik jest jednym z biegunów. To sobie zapinamy gdzieś w miejsce sadzonego obszaru i zbliżamy, posypując jednocześnie trawą. No i powiedzmy, że taki fragment sobie na razie obsiejemy. Dotykamy tym jednym biegunem wikolu, a drugą częścią posypujemy trawkę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sadzeniem trawy, czy też sianiem, może powinienem powiedzieć. Na ekranie macie tutaj właśnie sadzarkę, którą zaraz dokładnie omówię. Różnego rodzaju trawki, którymi się będę posługiwał. Zaraz wszystko dokładnie pokażę, opiszę i zabieramy się do roboty. Zanim jednak przejdziemy do sadzenia trawy, będę się musiał pozbyć tych wszystkich domków, bo one mi będą przeszkadzały, tych drzewek, które są tak tylko na razie oparte. Co jeszcze zrobiłem w międzyczasie? Dokończyłem szutrowanie torowiska, tak jak kiedyś Wam opowiadałem, waloryzowanie rampy oraz dorobiłem właśnie takie kozły oporowe, więc myślę, że to będzie ciekawie wyglądać. Tutaj gdzieś w rogach jeszcze potem pomontujemy krzaczki, także myślę, że odcinek z zielenią będzie podzielony na dwie części: sianie trawy i sadzenie drzewek i krzaczków. Na początek pokażę może samą sadzarkę, bo jest dosyć ciekawie skonstruowana. Sadzarka to jest nic innego jak taki pojemnik. W środku tego pojemnika mamy jeden biegun napięciowy. On jest wykonany z takiego druciku, który ślizga się po takim metalowym sitku. Jak to założymy, to ten potencjał z drucika przechodzi na całe sitko, więc potrząsając nad sianym elementem wytwarzamy pole elektryczne. Drugi biegun mamy tutaj. To sobie zapinamy gdzieś w miejsce sadzonego obszaru i zbliżamy, posypując jednocześnie trawą, i ta trawa zostaje tak pod kątem prostym praktycznie pionowo wbita w wikol. Zaraz pokażę, jak to robić. Do sadzenia używam takiej trawki elektrostatycznej. Musi być to elektrostatyczna trawka, bo inaczej nie będzie reagowała na nasze pole elektryczne. Napięcie w sadzarce to jest kilka tysięcy volt, więc może czasami kopnąć. Trawki mam różne, różniste, czasami mam wymieszane, czasami mam takie dłuższe, 12 mm, tam mam 6 i 4 mm pomieszaną, ale także stosuję takie trawki 2 mm.
6 mm takie ciemniejsze, w różnych barwach, właśnie po to, żeby ta trawa była taka urozmaicona. Tutaj mamy taką trawę malutką, też 2 mm, ciemną, zieloną. Zaraz zobaczycie, jak ja to wszystko mieszam. No i cóż, samą sadzarkę zasila się takim zasilaczem. Podłącza się tutaj z tyłu i załączamy i siejemy w ten sposób. Wszystko zaraz pokażę. Oczywiście zasilacz włączamy do gniazdka sieciowego. Jedna uwaga, jeżeli sadzimy na makiecie takiej jak moja, czyli na gotowej makiecie, gdzie już nie możemy nic odłączyć praktycznie samego torowiska, musimy pamiętać, żeby zdjąć wszystkie lokomotywy z torów i najlepiej podłączać centralkę i wszystkie dekodery sterujące, bo w przypadku, gdy nam się zdarzy, że iskra nam przeskoczy na tory, może się zdarzyć, że któryś z dekoderów zostanie uszkodzony i będzie kłopot. No tak jak mówię, trzeba uważać i robić to troszeczkę z głową, więc ja już sobie to wszystko odłączyłem i zaraz zajmę się sadzeniem. Więc do siania trawy będzie nam potrzebny coś, co będzie tą trawę też trzymało na stałe. Ja posługuję się wikolem, tak jak większość. Biorę sobie jedną łyżeczkę takiego wikolu na razie. Przelewam do miseczki. Żeby było mi wygodniej, nie będę z takiego wielkiego wiadra musiał nabierać. To sobie odłożę. Tu sobie przygotowałem troszeczkę wody, żeby to rozcieńczyć i żeby się łatwiej, z 2,5 ml, ale to można zrobić na oko, też małą łyżeczkę jedną wlać wody, rozcieńczyć troszeczkę 1 do 1, żeby się po prostu to łatwiej rozsmarowywało na powierzchni. Zaraz pokażę, o co chodzi. To sobie rozmieszamy z tą wodą troszeczkę. I generalnie cała procedura będzie musiała zachodzić dosyć szybko. Ok. Spróbuję przestawić kamerę, będzie trzęsło chwilkę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj w tym miejscu będę chciał posadzić tak troszeczkę nieregularnie tej trawy. Dosadzić tutaj do tego miejsca, gdzie była wyrwana kiedyś. I tutaj tak jakoś tak nieregularnie ją posadzić. Więc robimy coś takiego. Ciapiemy tym klejem miejsca, gdzie chcemy posadzić. Widzicie, troszeczkę jest za rzadkie. Ja sobie dobiorę troszeczkę tego kleju, bo jest to za rzadkie jednak. Za dużo tej wody psiknąłem. O, teraz jest lepiej. No i powiedzmy, że taki fragment sobie na razie obsiejemy.
Możemy też delikatnie dotknąć klejem istniejących już fragmentów trawy. To nic nie szkodzi. Jeszcze tu. Jak damy za dużo, też się nic nie stanie. Po prostu będzie troszeczkę dłużej schło, ale wodę dodaję po to, żeby też było lepsze przewodnictwo właśnie tego napięcia, które nam jest potrzebne do spolaryzowania tej trawki, żeby ładnie stała. Wróćmy jeszcze na chwilkę do samej sadzarki. Otóż sadzarka posiada sitka, bo o tym jeszcze nie wspomniałem. Takie cieniutkie, takie grube i pośrednie. Po co to jest? Małe dziurki służą do sadzenia trawy niziutkiej, te do takiej średniej, a jak chcemy posadzić trawę taką 10-12 mm, musimy się posłużyć tym sitkiem, bo inaczej to się zapycha i praktycznie nie ma efektu żadnego sadzenia, a tak to przez to coś się jeszcze tam przedostanie. Więc jeżeli chodzi o samo sadzenie, to zaczynamy od najwyższej trawy zawsze. Przynajmniej ja tak robię. Zawsze zaczynam od trawy najwyższej. Tutaj mam tą najwyższą trawę. Najpierw sobie ją przygotuję, w jaki sposób już pokazuję. To sobie uprzątnę, bo nam się tu zrobił mały bałagan, żebyśmy się zmieścili w kadrze. I tą trawkę, zwłaszcza jeżeli już mamy ją tak przerolowaną parę razy, poprzesypywaną, ona się robi zbrylać. Więc tą trawkę musimy sobie tak troszeczkę jakoś tak po prostu rozczepić te wszystkie kłaczki, żeby ona była jak najbardziej płynna, że tak powiem, sypka, sypka, o, to będzie lepsze słowo. Może tyle wystarczy. I delikatnie pakujemy ją tutaj do tego pojemniczka. Można przesypać. O, ona ma teraz taką konsystencję. O, taka sypka jest. Zakładamy sitko. Zakładamy sitko. Przenosimy się na sadzony fragment, więc mogę rozpoczynać sadzenie. Mamy sadzarkę wyłączoną. Jest zapalona, więc teraz mamy to pod napięciem. Tu też mamy napięcie i dotykamy tym jednym biegunem wikolu, a drugą częścią posypujemy trawkę. Mam nadzieję, że to będzie widać.
Sianie przy brzegach jest problematyczne, ale jakoś daje radę. Można ten bolec też wbić, tylko nie chcę w tym miejscu akurat dziurawić. Robimy to niziutko, wtedy czasami warto tak wziąć, czasami warto tak wziąć i ja może pokażę. Czasami warto tak wziąć i potrząsnąć, żeby to opadło z powrotem z tego sitka, żeby się przemieszało. I znów załączamy i siejemy jeszcze ile się da. Tym, co na bokach jest, się nie przejmujemy, zaraz pokażę, jak to usunąć. Dobrze, myślę, że wystarczy. Trawka stoi, widać to? Widać. I to jest ta najdłuższa trawka. Teraz pokrywamy to wszystko troszeczkę niższą trawką. Więc w tym celu odkręcamy to duże sitko i wysypujemy tą trawkę z powrotem do tego pojemniczka. Jak widzicie, dużo tej trawki się nie zużyło, bo i też mała powierzchnia do sadzenia była. Zmieniamy trawkę na troszeczkę krótszą. Tą trawkę już mam przebraną, więc wsypuję jej po prostu troszeczkę. O. Zmieniam sitko lub też nie, niekoniecznie. Zależy, jak właśnie fajnie nam wychodzi ta trawka. Nie musimy tego sitka czasami zmieniać. Znaczy na 2 mm na pewno musimy zmienić. O, i pilnujemy, żeby to było nieowłosione. Ściągamy z tego trawę. Zakręcamy z powrotem. Przestawiamy kamerkę. Załączamy. Załączamy. Dotykamy. Jedziemy. I tutaj można już zauważyć, że tutaj się zaczyna bardzo gęste sianie. W zasadzie w tym momencie już wystarczy. I koniec. I już jest posiana ta długość. Przechodzimy teraz do kolejnej długości, żeby trawa była zróżnicowana. Taką trawkę mam 2 mm. Malutka, drobniutka. Tak ona wygląda, taka drobniutka. Więc tutaj musimy już zamontować to najmniejsze sitko, bo nam wszystko wyleci od razu w jednym miejscu, a nie o to nam chodzi. Chcemy to rozprowadzić w miarę równomiernie.
Znów załączamy, przechylamy i dosypujemy. Pięknie. Gotowe. Jak widzieliście pewnie na makiecie mam ścieżki z piachu, więc biorę ten drobny piaseczek i tak delikatnie przypruszam nim posianą przestrzeń, wypełniając właśnie luki, które zostały nieobsiane. Imituję to także troszeczkę naturalną glebę, ziemię i taki jest efekt. Więc ja to robię tak, że mam zwykły odkurzacz. Na odkurzacz zakładam po prostu pończochę. Załączam odkurzacz. Nie na największy ciąg, tylko na troszeczkę mniejszy i zbieram. Zobaczcie, co się dzieje. Zbieram i przesypuję gdzieś, wyciągam tą kulkę. Tak się tu zbiera ta trawka. Wyłączam odkurzacz. Troszkę to takie jest upierdliwe, ale fajnie to zbiera. I znowuż załączam. Odsysam nadmiar. Wyłączam. I sama wypada. I ta trawka już jest taka wymieszana, którą można użyć ponownie. Już ma w sobie wszystkie długości, więc świetnie nadaje się do dalszego sadzenia. Zbieramy dalej i wysypujemy. I znowuż. O. I ciach. Już nam się powolutku wyłania kształt. Z torów bardzo fajnie się to zbiera. Starajmy się robić to tak bardziej pionowo. Wówczas sama trawka też jeszcze zostanie tak troszeczkę wypozycjonowana właśnie w pionie. No i chyba ostatnie wciąganie.
Już tu nie widzę, żeby coś się zasysało. Oczywiście nie dotykamy samej trawy, bo nam wyrwie z tego kleju. Robimy to delikatnie, na małym ciągu, z pewnej odległości. Sami wyczujemy, wypróbujemy, kiedy jeszcze zbieramy gdzieś tam nadmiar. Zresztą widać, że ta trawka, która nie została przymocowana, ona tak leży w poprzek, nie jest tak ładnie wbita, nie układa się tak równiutko. Więc to jak widzicie, o, już się nic praktycznie nie zasysa. Jeszcze zrobimy jeden przelot i myślę, że ten fragment będzie można tak zostawić. Ten element tutaj, który widzicie, że jest jeszcze coś tam na biało, to oczywiście sobie zniknie. O, już praktycznie nic nie ciągnie, więc myślę, że oczywiście jak dotkniemy, to musimy poprawić potem i troszeczkę mamy robotę, że tak powiem, na nowo. Tutaj też z tych okolicznych powysysamy od razu. O. I koniec. Jeszcze się troszeczkę szutru zebrało, ale ja bym to już tak zostawił. Oczywiście teraz wikol musi dobrze wyschnąć, związać, jak to wyszło z bliska. O. Mamy taką trawkę, nie chcę jej jeszcze dotykać, ale widać, że ona już jest posadzona. Jak ona wyschnie, to można tu dosadzić jakieś krzaczki. No i jeszcze do obsiania zostało mi tutaj ten fragmencik trawy. Tutaj przy tych budynkach, jak są narysowane te kreski, nie wiem czy widzicie, to jest odrysowany kontur budynku mniej więcej. Oczywiście budynek sięga troszeczkę dalej, więc trawkę dosiejemy kawałek z zapasem. Tutaj te fragmenty koło tych ścieżek musimy jeszcze obsiać. Tutaj, tutaj. No i pomiędzy torami dosiejemy tutaj jeszcze takie pojedyncze takie kępki, żeby to fajniej wyglądało. Ale to zrobimy z takiej trawy. Tutaj mam taką spaloną trawę, taką przysuszoną bardziej powiedzmy. Ja sobie to wymieszam, zrobię sobie gdzieś jakąś wizualizację, żebym widział, jak to wyjdzie, jakąś taką próbę powiedzmy. I posiejemy właśnie w tych miejscach taką trawkę. Będzie to mniej więcej wyglądało tak jak tutaj ten kolor. Zobaczcie, tutaj na przykład jest taki kolor zielony, ale tu stopniowo przechodzi taki bardziej ciemny, wysuszony ta trawa i tam w tym miejscu chyba będzie taka trawa troszeczkę taka przysuszona, może troszeczkę bardziej zielona niż tutaj, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jest to taki ośrodek przemysłowy, taki brudny, więc nie bardzo mi pasuje tam taka piękna trawa, tak jak tutaj. Tutaj jest zielona, ponieważ ma nawiązywać do tej części, ale tutaj gdzieś od tego miejsca zacznie się taka już trawa bardziej, że tak powiem, żółta. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku zieleni, gdzie będziemy sadzić już drzewka, jakieś krzaczki. Gdzieś będziemy tutaj maskować te łączenia. Taki sobie odcinek zrobimy już bardziej taki dekoracyjny. Następnie zostanie nam jeszcze odcinek z montażem lamp, które będą właśnie tutaj w tych miejscach, gdzie są te dziurki porobione. Tych lamp jest tutaj sporo. One leżą tutaj już przygotowane, więc jak widzicie, tych lamp tutaj będzie sporo. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. I zrobienie oświetlenia do tych budyneczków, które tutaj sobie stoją, więc muszę podlutować paski LEDowe, wyciągnąć kabelki pod makietę i połączyć. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.